Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek naszej serii Let's Play Minecraft, sorry. Bo niedawno wrzuciłem odcinek z Let's Play Minecraft. Nagrywamy odcinek pod tytułem Jak nie grać w CS-a. A więc zaczynajmy. Poruszać się cały czas nożem, nie? Dedłem? Czy jeszcze? Nie, jeszcze nie. Trochę za słabo, trochę za wolno to idzie, ale no. Dobra, po tej rundzie sobie wezmę, kupię granata. <laughs> Albo dwa, zobaczę. Lecimy z nożem. Dobrze. A tutaj rangę Silver 1, no to wiecie, to sobie mogę jaja porobić. No to dobrze jest. Flashbang i smoke grenade. Ła. Gdzie jestem? Mówię, wystarczy tutaj kilka granatów. I flashbang. I można lecieć. Z flashem najpierw. Nóż. Lecimy. Bawimy się w to, jak nie grać w CS-a, bo już Silver 2, <laughs> poważnie. Poważnie. Boże.
Nie tutaj jacyś rywale. Ja się pytam. To jest co robić. Ja. Grenade. Słabizno. Słabiutko teraz gram. Za mało kill, za mało deadów. Tak się gra. Tak się gra. No mówię wam, tak się nie gra w CS-a. Bo to jest no... Patrzcie, Silver dwójka już. Już Silver dwójka. Zero zabójstw. Nie ogarniam już tego. Kurde, Messenger? Nie. No, Messenger się dojebać to. O kurde, czemu to tak wolno, ta runda tak krótko trwa? Tak się gra w CS-a. Nie no, tak się nie gra w CS. Widzicie, 0-3, to jest kurde, jest słabiutko. Bardzo słabiutko. Muszę jeszcze chociaż ze dwa deady zdobyć, bo to jest normalnie. No. Znaczy chociaż żeby jeden kill był. Jeszcze mi chociaż jednego killa brakuje, żeby było piątka, chociaż a nie czwórka. No to sobie pooglądamy, jak te pedały grają. Do miętowego cukierka najlepsza kola.
O, wygrali, tylko terroryści, subcio. No i jak ja mam teraz sobie tak zeskoczyć, żeby się zabić czy coś, nie wiem. Wbijam z nożem jak na bombsite'a. W ułamku sekund strzał, kolejny teropad. W dłoniach this is why. Wbijam na bombsite'a. Dobrze, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja dam się teraz im zabić ładnie, pięknie. Od razu na chama się wbijam. Od razu na chama, od razu. Od razu. Szybciej, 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 dawaj, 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 człowieku, co ty taki wolny? Szybciej, dawaj. Ale ten gość jest wolny, kurde, gorszy niż mucha w smole. No, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. I jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I jeszcze raz, na razie, piąteczka.